Nitrofilm, czyli konserwacja i digitalizacja przedwojennych filmów fabularnych w Filmotece Narodowej w Warszawie, to projekt rozpoczęty w grudniu dwa tysiące dziewiątego roku. Celem nadrzędnym Nitrofilmu jest zabezpieczenie wieczyste najcenniejszych archiwaliów filmowych ze zbioru polskiej kinematografii okresu przedwojennego i digitalizację czterdziestu trzech filmów, których kopie zachowały się wyłącznie na taśmie łatwopalnej Nitro, czyli nośniku oryginalnym pochodzącym z okresu, w jakim filmy powstały. W marcu dwa tysiące dziesiątego roku uruchomiona została strona internetowa projektu. Serwis nitrofilm kropka p l zawiera bieżące informacje na temat poszczególnych etapów realizacji projektu, materiały edukacyjne i publikacje na temat archiwizacji rekonstrukcji oraz zabezpieczenia najstarszych materiałów filmowych. Za pomocą odpowiednich narzędzi można będzie obejrzeć fragmenty zdigitalizowanych filmów oraz materiały filmowe, wycinki prasowe, plakaty, fotosy czy przedwojenne repertuary filmowe. Ważnym elementem serwisu jest baza filmowa, opisująca wytypowane w zadaniach projektu czterdzieści trzy przedwojenne tytuły filmowe, a także biogramy związanych z nimi aktorów i twórców filmowych. Równolegle prowadzony jest także Nitroblog, aktywizujący miłośników starego kina, pragnących podzielić się własną wiedzą, opiniami bądź skomentować poruszane przez nas tematy. Każdy etap realizacji projektu Nitrofilm jest dokumentowany i audiowizualnie prezentowany w mediach i w internecie. W czerwcu dwa tysiące dziesiątego roku pracownia konserwacji manualnej została zaopatrzona w cztery nowoczesne stoły służące do montowania, konserwacji i oglądania starych taśm. Filmoteka Narodowa podpisała również kontrakt na zakup i instalację systemu do skanowania i naświetlania taśmy filmowej w formacie cztery K. Skaner znajduje się w osobnym pomieszczeniu, w którym utrzymywana jest dość niska temperatura. Jest on wyposażony w wiele nowoczesnych narzędzi, między innymi specjalne rolki czyszczące taśmę z pyłków i drobinek kurzu. Taśma przesuwana jest za pomocą zębatek. Jeżeli materiały filmowe mają bardzo zniszczoną perforację, duży skurcz lub z jakichś powodów nie powinny mieć kontaktu z zębatkami, możliwy jest także przesuw przez specjalny system gumowych rolek bez ich użycia. Była to kluczowa inwestycja realizowanego przez Filmotekę projektu Nitrofilm, który zakłada przeniesienie obrazu analogowego czterdziestu trzech tytułów klasyki przedwojennego kina z taśmy filmowej Nitro do pliku cyfrowego w rozdzielczości cztery K. Zakupiony system z powodzeniem działa zaledwie w kilku archiwach na świecie, między innymi w Niemczech, Austrii i Chinach.
W roku dwa tysiące jedenastym zdigitalizowano w sumie jedenaście filmów. W lipcu dwa tysiące dziesiątego roku w Bolonii odbyła się dwudziesta czwarta edycja festiwalu Il Cinema Ritrovato, organizowanego przez Cineteca Bologna. Festiwal skupiony wokół dawnych filmów, w tym niemych, należy do największych tego typu imprez na świecie. Festiwalowi towarzyszyło spotkanie Association des Cinémathèques Européennes, w trakcie którego dyrektor Filmoteki Narodowej zaprezentował projekt Nitrofilm. W październiku w siedzibie belgijskiej Kinoteki odbyło się posiedzenie grupy ekspertów do spraw filmu zorganizowane przez Komisję Europejską, na którym również można było zapoznać się z działaniami Nitrofilmu. W czasie dyskusji, po prezentacji, bardzo pozytywnie oceniono stosowane przez Filmotekę rozwiązania technologiczne, wyprzedzające bieżące oczekiwania rynku, w tym digitalizację oraz rekonstrukcję cztery K. W marcu dwa tysiące jedenastego roku w warszawskiej Galerii Kortegarda można było oglądać wystawę prezentującą najważniejsze inwestycje w kulturze dofinansowane z funduszy unijnych. W archiwum przy ulicy Chełmskiej dwadzieścia jeden w Warszawie Filmoteka Narodowa przeprowadziła szkolenia dla pracowników Ministerstwa Infrastruktury oraz Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na temat digitalizacji zbiorów filmowych. Projekt Nitrofilm stanowił ważny element programu. Uczestnicy szkoleń, oprócz zdobycia teoretycznej wiedzy, mieli niepowtarzalną możliwość poznania procesu rekonstrukcji na przykładzie filmu Mania – Historia pracownicy fabryki papierosów z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Pierwszy etap rekonstrukcji Manii polegał na konserwacji taśmy. Przed procesem skanowania przeprowadzono konserwację manualną taśmy, oczyszczając mechanicznie ze wszystkich zabrudzeń i uszkodzeń. Materiał filmowy został podzielony na fragmenty i zeskanowany, a następnie poddany rekonstrukcji cyfrowej oraz gęstościowej i barwnej. Na koniec odbył się tak zwany proces zamknięcia, stworzenie kopii wzorcowej filmu.
czwartego września dwa tysiące jedenastego roku w sali koncertowej Filharmonii Narodowej, goszczącej ponad tysiąc widzów, odbyła się światowa repremiera filmu Mania – historia pracownicy fabryki papierosów z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku z polską gwiazdą Polą Negri z muzyką Jerzego Maksymiuka w wykonaniu Wrocławskiej Orkiestry Kameralnej Leopoldinum. Ten niezwykle uroczysty wieczór otworzył przyjazd maestro Jerzego Maksymiuka oraz Joanny Trzepiecińskiej zabytkowym Daimlerem z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, których przywitał dyrektor Filmoteki Narodowej Tadeusz Kowalski. Joanna Trzepiecińska była gościem specjalnym wieczoru i wykonała utwór Po romansie ze słowami autorstwa Ewy Piaseckiej-Maksymiuk przy akompaniamencie orkiestry. Wydarzenie to było osobistym sukcesem wielu osób realizujących projekt Nitrofilm. Mania ruszyła w światowe tournée w ramach polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej. dwunastego września w paryskim kinie Le Balzac odbył się pierwszy zagraniczny pokaz filmu, któremu towarzyszyła wykonywana na żywo muzyka Jerzego Maksymiuka z wrocławską kameralną orkiestrą Leopoldinum pod batutą kompozytora. Następnie były kolejne stolice: Madryt, Londyn, Kijów i Berlin. W październiku dwa tysiące jedenastego roku wizytę w Archiwum Filmoteki Narodowej złożył minister kultury Bogdan Zdrojewski, który odwiedził archiwum taśm filmowych Nitro oraz pracownię konserwacji i restauracji taśmy filmowej, a także poznał tajniki restauracji przedwojennych filmów. Minister ocenił, że przez ostatnie trzy lata Polska uplasowała się pod względem jakości i tempa procesu digitalizacji na poziomie wyższym niż ówcześni liderzy w tej dziedzinie. czternastego grudnia z rąk wiceministra rozwoju regionalnego Adama Zdziebły Filmoteka Narodowa odebrała nagrodę za najbardziej kompleksowe działania promocyjne realizowanego od dwa tysiące dziewiątego roku projektu Nitrofilm. Celem konkursu było wyłonienie najbardziej skutecznych i trafnych pomysłów na promocję inwestycji infrastrukturalnych realizowanych z programu Infrastruktura i Środowisko. Projekt Nitrofilm z powodzeniem działa w mediach społecznościowych. Można go obserwować na Facebooku, Twitterze, YouTubie i Vimeo. Z nowym rokiem dwa tysiące dwunastym rozpoczęto intensywne prace nad pełną rekonstrukcją filmu Ryszarda Ortyńskiego z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku Pan Tadeusz. Uroczysta repremiera Pana Tadeusza planowana jest na dziewiątego listopada dwa tysiące dwunastego roku.